Władimir Megre. Dzwoniące cedry Rosji. Anastazja. Księga ósma. Nowa cywilizacja. I rozdział pod tym samym tytułem Nowa cywilizacja. Anastazja siedziała pod cedrem w jasno-szarej, zrobionej na drutach lnianej sukience. Objąwszy rękoma kolana i nieco pochyliwszy głowę, wpatrywała się w wodną taflę jeziora. Nie od razu do niej podszedłem. Przez jakiś czas stałem w oddali i obserwowałem cicho siedzącą na brzegu pustelnicę. Nie, to określenie nie pasuje do Anastazji. Prędzej już można nazwać pustelnikami ludzi żyjących w nowoczesnych mieszkaniach. Człowiek mieszka w mieszkaniu i nie zna nawet sąsiadów z klatki schodowej. Idzie taki człowiek ulicą i nie obchodzą go przechodzący obok ludzie. Podobnie jak idący człowiek nie obchodzi podążających z naprzeciwka czy tym samym kierunku przechodniów. To znaczy, że nie jest straszne, gdy człowiek mieszka sam. Znacznie straszniejsza jest jego samotność pośród ludzi jemu podobnych. Anastazja siedzi sama na brzegu tajgowego jeziora, lecz jej serce bije unisono z milionami ludzkich serc żyjących w różnych krajach. Jeden nazywa ją przyjaciółką, inny siostrą, niczym krewni, a jej cicho wypowiedziane słowa spokojnie przenikają przez nieskończony strumień informacji, grzmiącej, wyjącej z ekranów telewizorów i z mnóstwa innych źródeł. Jej słowa przenikają i są odbierane przez ludzi, a ci, którzy je usłyszeli, odpowiadają pieśnią i brzmieniem gitarowej struny, a częstokroć i czynem. Inaczej już organizują swoje życie. I dziadek. Po raz pierwszy widziałem, jak płomiennie się wypowiadał. Prosiłbym, porozmawiał z Anastazją o wieczności. Kiedy usiadłem obok, ona odwróciła się do mnie. Czułe spojrzenie szaroniebieskich oczu koiło. Przez jakiś czas po prostu tylko patrzyliśmy na siebie. A ja, dosłownie wymknąwszy się sobie samemu spod kontroli, ująłem jej rękę, szybko pocałowałem i położyłem z powrotem na jej kolana.
Na policzkach Anastazji zapłonął rumieniec, a rzęsy zatrzepotały. I mnie też, ni stąd, ni zowąd, opanowało jakieś onieśmielenie. Jakie to dziwne, peszyć się na widok kobiety po dziesięciu latach znajomości z nią. I jakże przyjemne. Żeby pokonać tę niezręczność zamieszania, przemówiłem pierwszy. Rozmawiałem teraz, Anastazjo, z twoim dziadkiem. On jakoś tak w niezwykły dla niego sposób w uniesieniu mówił o tym, że niezbędne są jakieś słowa o wieczności. Mówił, że te słowa powinny być takie, aby człowiek był w stanie pojąć je nie tylko rozumem, lecz również uczuciami. Czy to rzeczywiście ważne słowa? Tak, Władimirze. Lecz nie słowa są ważne, ale ludzka świadomość. Aby wśród ludzi zaistniało pewne uświadomienie sobie, naturalnie niezbędne są słowa. Całkowite uświadomienie sobie wiecznego życia pomoże człowiekowi uczynić tryb swego życia doskonałym. No, ale jaki związek mają ze sobą tryb życia i pełne uświadomienie sobie wieczności? Bezpośredni. Dzisiejsi ludzie uważają, że mogą żyć tylko kilkadziesiąt lat, po czym na wieczne czasy opuszczają życie, odchodząc donikąd. A życie człowieka może być wieczne. Trzeba o tym powiedzieć, ażeby zrozumiał to każdy człowiek lub większość ludzi. No, ale ty o tym mówiłaś i twoje słowa zapisywałem w różnych książkach. Tak, mówiłam, lecz widocznie moja mowa była niezrozumiała, bądź przez tysiąclecia wpajane sugestie dotyczące przemijalności ludzkiego istnienia były bardzo silne. Trzeba znaleźć nowe słowa i argumenty. No, to spróbuj zatem znaleźć. Spróbuję. Trzeba ich widocznie szukać razem z tymi ludźmi, którzy rozumieją. No, lecz ty najpierw przytocz swoje. Dobrze. Być może trzeba powiedzieć tak. Większość ludzi żyjących na Ziemi uważa, że sami planują swoje życie. Wybierają zawód, zakładają rodzinę, rodzą im się dzieci albo przeciwnie, rezygnują z posiadania dzieci. Jednak ich decyzje są w znacznej mierze niesamodzielne. Silny wpływ wywiera cudza wola, działająca za pośrednictwem opinii publicznej. Na przykład posiadacie taki przedmiot. Nazywa się go wieszakiem na ubrania.
Pewnego razu ktoś postanowił udoskonalić ten przedmiot, wykorzystać w charakterze wieszaka na ubrania samego człowieka. I powstał zawód, tak zwana modelka, od słowa model. Zawód nie do pozazdroszczenia, który nie przystoi człowiekowi i jego przeznaczeniu. Ktoś jednak postanowił uczynić ten zawód jednym z najatrakcyjniejszych zawodów i tak też uczynił. Zaczęli pokazywać żywe manekiny w różnych kolorowych czasopismach i programach telewizyjnych. Opowiadać o ich jakoby szczęśliwym życiu. Zaczęli mówić o tym, jak wiele zarabiają pieniędzy i jak bogaci mężczyźni się z nimi żenią. Miliony młodziutkich dziewcząt marzą o tym, żeby zostać najlepszą na świecie modelką, a zatem szczęśliwą. Miliony młodziutkich dziewcząt w różnych krajach zaczęły podejmować wszelkie możliwe działania, starając się zdobyć złudną sławę. Jedna na milion stawała się znaną modelką, w istocie pozostając przy tym zaledwie żywym wieszakiem na ubrania. Pozostałe ogarniało rozczarowanie w życiu, ponieważ ich marzenie się nie zrealizowało. A zdarzyło się tak dlatego, że nie były one w stanie samodzielnie określić swojego przeznaczenia, ponieważ próbowały budować swoje życie pod wpływem cudzej woli. Można przytoczyć mnóstwo podobnych przykładów, kiedy mężczyźni i kobiety, a nawet dzieci dążą ku złudnym wartościom, lekceważąc swoje przeznaczenie. A ogólnie cała społeczność ludzka, składająca się z takich właśnie ludzi, dokąd może zmierzać? Jak uważasz, Władimirze? Ta ludzka społeczność nie zmierza w żadnym kierunku. Weźmy nasz kraj, Rosję. Ani żadna partia, ani państwo ogólnie żadnego programu w zakresie budowania przyszłości nie posiada. Z tego, co powiedziałaś, Anastazjo, zainteresowało mnie określenie przeznaczenia człowieka. Na czym ono polega? Jak to określić? Niech myśl twoja, Władimirze, i myśl innych ludzi spróbuje poznać dzieła Boga. Jego program, marzenie. A czy to w ogóle jest możliwe, poznać marzenie Boga?
Możliwe. On przecież niczego nie ukrywał i nie ukrywa przed ludźmi, swoimi dziećmi. Zawiłych tekstów nie pisał, wszystko pokazał na przykładach.
Partię? Jaką?
I pierwszą, niezbędną każdemu rzeczą jest zrozumieć, poczuć, jakie czyny prowadzą człowieka do wieczności.
Przecież mówię. I nazwać ją Partia Rodzinna.
Pomyśl sam, Władimirze, dlaczego Bóg, który stworzył tak różnorodny, żywy świat, nie stworzył samochodu, telewizorów, rakiety w obecnej postaci? Hmm, może po prostu nie potrafił stworzyć, a ludzie potrafili? Nie. On stworzył wszystko niezbędne dla człowieka. Człowiek ma taką wyobraźnię i sposoby przemieszczania się, dzięki którym można widzieć obrazki lepiej niż rysujące się na ekranie telewizorów. Człowiek też może oswajać planety wszechświata bez pomocy sztucznych, prymitywnych urządzeń. On określił przeznaczenie człowieka i program rozwoju życia całego wszechświata. Aby zrozumieć jego program, nie powinno się niszczyć, ale badać, studiować i określać znaczenie wszystkiego, co ziemskie.